W ostatnim filmie mówiłem, że wielki reset ma oznaczać historyczną transformację systemu monetarnego. Tradycyjna bankowość i gotówka mają zostać zlikwidowane na rzecz cyfrowej waluty banków centralnych, w skrócie C B D C.
But it is a climb up. And we will have,
Ta pani tutaj to nie moja nowa pomoc domowa z Ukrainy, nie. To Kristalina Georgiewa, bułgarska ekonomistka, do dwa tysiące dziewiętnastego roku dyrektor generalny Banku Światowego. Od dwa tysiące dziewiętnastego dyrektor zarządzający Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Magister doktor ekonomii politycznej i socjologii w dawniej Wyższym Instytucie Ekonomii imienia Karola Marksa w Sofii. Na corocznym spotkaniu Międzynarodowego Banku Światowego piętnastego października dwa tysiące dwudziestego mówi, że mamy się przygotować na nowy Bretton Woods moment.
we must seize this new Bretton Woods moment.
Strzeliła sobie nawet focie w tym historycznym miejscu. Dla tych, którzy nie wiedzą, czym było porozumienie z Bretton Woods, trzy minutki historii, ale nie takiej jak w szkole, tylko tej fajnej, tej prawdziwej. Porozumienie z Bretton Woods podpisano w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, trzy tygodnie po inwazji w Normandii, gdy znany był już mniej więcej wynik drugiej wojny światowej. W Wikipedii przeczytamy, że w konferencji uczestniczyło siedmiuset trzydziestu delegatów z czterdziestu czterech państw alianckich, bla bla bla. czterdzieści dwa z tych państw było tylko ozdobą. Tak naprawdę negocjacje rozpoczęły się już dwa lata wcześniej, wyłącznie pomiędzy Wielką Brytanią i U S A. Chodziło o kontrolę światowego handlu. To wtedy stało się coś, czego w historii jeszcze nie było. Dolar stał się nie tylko światową walutą przewodnią, ale przede wszystkim światową walutą rezerwową. To znaczy wszystkie państwa, które chciały uczestniczyć w globalnym handlu, musiały nie tylko podpiąć swoją walutę pod dolara, ale również w dolarze gromadzić swoje rezerwy walutowe. Wielka Brytania nie chciała się początkowo zgodzić, ale że była wtedy największym dłużnikiem świata i tylko Stany mogły jej pomóc, musiała się poddać. Były to narodziny naszego obecnego systemu finansowego. Rezerwa Federalna, czyli amerykański bank centralny, który zdążył sobie podporządkować już całe Stany Zjednoczone, teraz podporządkował sobie cały świat. No, może poza państwami, które przerabiały komunizm, jak nasze. U S A miały wtedy niesamowitą nadprodukcję. Co drugi produkt świata powstawał w Stanach Zjednoczonych. Potrzebowały więc nowych rynków zbytu. Doprowadziło to w ciągu następnych dwudziestu pięciu lat do potężnego boomu ekonomicznego i do tego, że dolar dotarł do najodleglejszych zakątków świata.
Początkowo dolar miał pokrycie w złocie, potem kombinowano z petrodolarami, ale od kilku dekad dolar ma swoje pokrycie wyłącznie w amerykańskiej armii. Kto próbuje knuć coś na boku, na przykład sprzedawać ropę za inną walutę, ten kończy jak Saddam Hussein albo Muammar Kaddafi. Właśnie jako efekt postanowień w Bretton Woods powstał Bank Światowy i Międzynarodowy Fundusz Walutowy, obecni pracodawcy pani Kristaliny. Rolą Międzynarodowego Funduszu Walutowego było nadzorowanie zasad nowej waluty przewodniej na świecie i udostępnianie kredytów państwom, które wpadły w tarapaty finansowe. Łączył on je jednak z warunkami, które bardzo ograniczały suwerenność tych państw i bardzo szkodziły ich obywatelom. Kenia na przykład pożyczyła kiedyś siedemnaście miliardów, spłaciła już ponad pięćdziesiąt i nadal jest zadłużona.
We must invest more in people. That means protecting the vulnerable. It also means
Bank Światowy jest natomiast po to, aby za te kredyty w krajach tych realizować duże projekty infrastruktury, tamy, drogi, koleje. Robi to jednak w porozumieniu z amerykańskimi elitami finansowymi i przemysłowymi, więc wszystkie pożyczone pieniądze szybko wracają do U S A. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć doszło do pewnego przesycenia systemu. Powojenny boom się skończył, a Stany podbiły wszystkie możliwe rynki. Szukano więc nowych sposobów na profit. Zaczęto deregulować bankowość. Doszło wtedy do finansjalizacji gospodarki. Większość zysków osiągano nie z gospodarki realnej, a z systemu finansowego, który stopniowo zamienił się w kasyno. Sporo mówię o tym filmie o neoliberalizmie. O systemie z Bretton Woods można powiedzieć żarło, żarło i zdechło. Dlatego potrzebujemy obecnie tego wielkiego resetu, albo jak mówi pani Kristalina, nowego momentu Bretton Woods. Historycy często nazywają porozumienie z Bretton Woods z czterdziestego czwartego początkiem nowego porządku świata. Więc jeżeli miałoby kiedykolwiek dojść do wprowadzenia tego zapowiadanego przez teoretyków spiskowych następnego nowego porządku świata, to jesteśmy obecnie jego świadkami. Wszystkie wiodące osoby, które o tym resecie mówią, używają niczym mantry trzech określeń. Zarówno nasza Kristalina Georgiewa,
a world that is more resilient, sustainable, and inclusive.
jak i Klaus Schwab, założyciel i prezes wykonawczy Światowego Forum Ekonomicznego,
The world um, which uh, we want to create with the Great Reset has to be much more resilient. It will have to be more inclusive. And finally, um, more
Czy Christine Lagarde, prezes Europejskiego Banku Centralnego, wcześniej również I M F.
Which itself will be conducive to more sustainable and inclusive growth.
Chodzi o to, że świat po tym globalnym kryzysie ma być bardziej
resilient, inclusive and sustainable.
Te trzy wyrazy
Resilience, inclusion and sustainability.
rezyliencja, inkluzja i zrównoważenie są to tak zwane
Feel good words.
wyrazy, które brzmią fajnie i miło i nikt się nad nimi nie zastanawia, ale gdy są one powtarzane jak mantra przez naczelnych globalnego systemu finansowego, to można odnieść wrażenie, że kryje się za nimi coś, czego nie wiemy.
Sustainability.
Wyraz ten oznacza trwałość, zrównoważenie, odnawialność, nienaruszenie równowagi ekologicznej i takie tam. Rzeczy, które kojarzą się nam z tak zwaną zieloną gospodarką. Jaki normalny człowiek nie wspierałby takich haseł? W filmie o Grecie i złym dwutlenku uzasadniałem, że nie chodzi im raczej o ochronę środowiska, a o branie szarych obywateli w imadło, aby w komitywie z rządzącymi wyciągnąć od nich jak najwięcej pieniędzy za energię i inne związane z nią rzeczy. Że jest to następna forma redystrybucji majątku z dołu do góry. Przypuszczam jednak, że kryje się za tym więcej. Klaus Schwab już teraz mówi, że po obecnym kryzysie tuż za rogiem czeka na nas znowu kryzys klimatyczny.
The next crisis is already waiting for us around the corner, and it is the climate crisis.
Pretekst ten będzie prawdopodobnie służył do wielu przyszłych restrykcyjnych regulacji. Nie tylko do odebrania nam wielu dobrodziejstw emitujących C O dwa, ale może nawet do kontroli urodzeń, kto wie. Ale jest jeszcze przynajmniej jeden ciekawy aspekt. Jak mówi Christine Lagarde, w ciągu następnych piętnastu lat dwadzieścia cztery biliony dolarów będą w posiadaniu milenialsów.
Over the next fifteen years, more than twenty-four trillion dollars of wealth will be inherited by the millennials.
A ci są dwa razy bardziej chętni zainwestować te pieniądze w firmy lub fundusze nakierowane na społeczne albo środowiskowe cele niż inne pokolenia.
E S G, environmental, social and governance issues.
Tak zwane zrównoważone inwestowanie przeżywa swój boom, a banki chcą na tym zarobić.
Resilience.
Rezyliencja oznacza, krótko mówiąc, sprężystość, odporność, dokładniej zdolność jakiegoś elementu, obiektu czy materiału do powrotu do swojej pierwotnej formy po odkształceniu. W języku polskim atrybut ten, w mojej opinii błędnie, przypisuje się wyłącznie do człowieka lub społeczności. Innymi słowy, gospodarka przyszłości ma być bardziej sprężysta, bardziej odporna na presję.
Biznesmen i fanatyk i internetowy nauczyciel makroekonomii George Gammon, znany może niektórym z infowars kropka com,
Free market capitalism, not just capitalism.
tłumaczy, na czym może polegać taka rezyliencja. Chodzi o możliwości, jakie stwarza cyfrowa waluta banków centralnych. Nie tylko o wiedzę o tym, ile pieniędzy posiada pojedynczy obywatel i o wszelkich jego transakcjach, czy o natychmiastowe ściąganie podatków i kar. Wyjaśnia nam to ten szczupły pan, Augustin Carstens, dyrektor generalny Banku Rozrachunków Międzynarodowych, takiego w dalekim sensie prekursora Banku Światowego z czasów międzywojennych, którego jednym z założycieli był Hjalmar Schacht, swego czasu prezes Reichsbanku i minister gospodarki trzeciej Rzeszy. Jeśli nie słyszeliście nic o tym banku, to poszukajcie sobie, ale nie na Wikipedii. Zmieni się wasze spojrzenie na drugą wojnę światową, podejrzewam. Przynajmniej na rolę Amerykanów. Zgodnie z naszą analizą cyfrowych walut Banku Centralnego, w skrócie C B D C, jeśli chodzi o powszechny użytek, zmierzamy do ustanowienia odpowiednika gotówki. I tu jest wielka różnica. Na przykład w gotówce my nie wiemy, kto dzisiaj używa banknotu studolarowego czy banknotu tysiąc peso. Kluczowa różnica do cyfrowej waluty banku centralnego jest taka, że, że bank centralny będzie miał absolutną kontrolę nad zasadami i regulacjami, które będą określać użycie tej ekspresji wierzytelności, czyli C B D C. Ale będziemy mieli również technologię, aby to wymusić. Te dwie rzeczy są ekstremalnie ważne i robią wielką różnicę do tego, czym gotówka jest dzisiaj. Dlatego myślę, że skłania to nas do tego, aby zaprojektować C B D Cs bardzo starannie, w taki sposób, aby nie stały się one wehikułem do fragmentacji, do niestabilności finansowej i do powstania skutków ubocznych. Dlatego nie uważam, aby C B D C było zagrożeniem dla międzynarodowego systemu walutowego. Na przykład, jeśli zaawansowana gospodarka wyemituje C B D C, a ktoś w kraju trzecim będzie chciał z niej skorzystać, będzie to wymagało zgody banku centralnego kraju obywatelstwa tej osoby. Stopień kontroli będzie więc znacznie wyższy. To, myślę, jest dobrą wiadomością, ponieważ tworzy to fundament dla nas do zastanowienia się, jak możemy użyć C B D C, aby osiągnąć te wyższe cele w ułatwianiu międzynarodowych płatności. Jak zredukujemy koszty, jak zwiększymy inkluzję, i tu znowu to hasło, co zrobimy, aby przebiegało to gładko? To jest coś, czego dotychczas nie osiągnęliśmy. Możemy osiągnąć duże zyski w efektywności i na tym powinniśmy się skupić.
Banki centralne będą więc zawsze wiedzieć, gdzie czy u kogo znajduje się w danej chwili każdy e-euro, e-dolar czy jakakolwiek inna jednostka cyfrowej waluty centralnej. Ale chodzi o jeszcze więcej. George Gammon mówi, że przy pomocy cyfrowej waluty banki centralne będą miały między innymi możliwość totalnej kontroli nad inflacją, czyli spadkiem wartości pieniądza. Money velocity to szybkość obiegu pieniądza albo po prostu ile pieniędzy się wydaje. Ta spadła obecnie do najniższego poziomu od lat sześćdziesiątych.
nineteen ninety-five. Since then, it's done nothing but go straight down to where we are today at an all-time low around.
A że inflacja zależy w dużym stopniu od szybkości obiegu pieniądza, mimo gigantycznego dodruku w ostatnich miesiącach jeszcze jej tak nie odczuwamy. Banki centralne będą miały możliwość każdej jednostce elektronicznej waluty założyć timer, który może na przykład powodować, że pieniądz będzie tracił na wartości z tygodnia na tydzień albo z miesiąca na miesiąc. W ten sposób ludzie będą starali się go jak najszybciej wydać. Szybkość obiegu pieniądza wzrośnie, a tym samym i inflacja. Gdy nałożą dodatnie odsetki, ludzie będą wydawali mniej. Możliwe, że właśnie taka władza stworzy tą sprężystość systemów finansowych, odporność na kryzysy i tym podobne. Ale jedną z najbardziej przerażających możliwości, jakie daje kontrola nad szybkością obiegu pieniądza i możliwość dodruku pieniądza przez tę samą instytucję, jest pośrednio możliwość pozbawienia obywateli wszelkiego majątku, a przede wszystkim własności prywatnej, na przykład poprzez stałe utrzymywanie bardzo wysokiej inflacji. Obywatele będą wtedy utrzymywani przy życiu poprzez bezwarunkowy dochód podstawowy. Nie będzie możliwości oszczędzania, bo to, czego nie wydaliśmy na koniec miesiąca, będzie znikać z konta, a gotówki ani żadnej innej fizycznej waluty ma wtedy nie być. Inne szerokie możliwości otwierają się władzy centralnej w połączeniu C B D C z tak zwanym systemem zaufania społecznego. Po angielsku
Social credit system.
taki rodzaj oceny osobistej.
Private score.
Świetnie zresztą ukazany w epizodzie pod tytułem serialu Czarne Lustro, bardzo polecam.
Nosedive.
W Chinach testowano od dwa tysiące dziewiątego roku kilka różnych takich systemów, aby po sprawdzeniu ich skuteczności stworzyć w dwa tysiące czternastym jeden centralny.
Model chiński, jak wiemy, jest idealnym wzorem dla globalistów, a to, co ma nadejść po kryzysie, czyli Agenda dwadzieścia trzydzieści, nosi bardzo mocne znamiona komunizmu. Według Chińskiej Narodowej Komisji Rozwoju i Reform od czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku osobom, które na podstawie takiej osobistej oceny uznano za niegodne zaufania, odmówiono wydania prawie dwudziestu siedmiu milionów biletów lotniczych oraz prawie sześciu milionów biletów na kolej dużych prędkości. Jak mówi marksista czy tam heglista Slavoj Žižek, Chiny pokazały, że najlepszymi menedżerami kapitalizmu są komuniści. Abstrahując już od takich rzeczy jak znalezienie pracy czy otrzymanie kredytu, połączenie cyfrowej waluty banków centralnych z systemem zaufania społecznego pozwoli na przykład na to, że będzie nam wolno kupować rzeczy tylko u sprzedawców, którzy mają dobrą ocenę, albo jeżeli to my będziemy mieli złą ocenę, będziemy mogli kupować tylko w gorszych sklepach i korzystać z gorszych usług. Chociaż sklepy detaliczne i tak mają zniknąć, wszystko ma być dostarczane dronami pod drzwi. Dla jasności, system zaufania społecznego jest już sam w sobie niesamowicie potężnym narzędziem, aby tresować społeczeństwo, ale połączenie go z centralną walutą cyfrową i brakiem gotówki otwiera wręcz niewyobrażalne możliwości w kierowaniu społeczeństwem i gospodarką.
Inclusion.
Inkluzja, czyli jakby włączenie. Określenie to oznacza generalnie praktykę lub politykę zapewniania równego dostępu do szans i zasobów osobom, które w innym przypadku mogłyby zostać wykluczone lub zmarginalizowane. Znowu brzmi wspaniale. Początkowo wydawało mi się, że jest to taka tolerancja level dwa, bo chodzi na przykład o włączanie do czegoś tych, których dotychczas mieliśmy jedynie tolerować. Ale w kontekście wielkiej transformacji systemu finansowego inkluzja oznacza coś bardziej złożonego. Christine Lagarde w dwa tysiące osiemnastym roku jako dyrektor zarządzający Międzynarodowego Funduszu Walutowego otwierała swoją przemową FinTech Festival w Singapurze. FinTech to skrót od...
Finance technology.
Chodzi tu o branżę firm, głównie I T, tworzących rozwiązania i aplikacje dla bankowości i branży finansowej. A Singapur stworzył dla takich firm tak zwaną,
Regulatory sandbox.
czyli piaskownicę regulacyjną, w której firmy takie mogłyby testować swoje aplikacje w realnym życiu, wolne od państwowych regulacji, nie ponosząc konsekwencji za spowodowane szkody. Tak na marginesie, prezes Banku Centralnego Rosji, pani Elwira Nabiullina, w wywiadzie C N B C mówi, że taką piaskownicę mają również w Rosji.
Um, and uh, that's why we created our own sandbox, we, where we test.
Rosja nie śpi, transformacja ma być globalna.
Ale wracając do inkluzji. Lagarde w Singapurze mówiła, że fintech stawia pod znakiem zapytania monety, banknoty, depozyty w bankach komercyjnych i rolę państwa w dostarczaniu pieniędzy. Międzynarodowy Fundusz Walutowy wie, że banki nie spieszą się, aby obsługiwać biedne czy odległe obszary. Dlatego ważna jest rola państwa w tej inkluzji. Gdy ludzie zaczną akceptować cyfrową walutę, infrastruktura dla gotówki zacznie zanikać. Najbardziej w tyle pozostaną regiony biedne i odległe. To oznacza ekonomiczne odcięcie tych obszarów od centrum. Miło, że władcy pieniądza martwią się o te biedne i odległe obszary. Ale tutaj chodzi pośrednio o coś innego. Nie tyle o to, aby ci biedacy mieli dostęp do nowych usług, ale o to, aby ten centralny system pieniężny miał dostęp do nich. A podstawą tego jest cyfrowa identyfikacja. Prawdopodobnie wielu słyszało już o projekcie I D dwadzieścia dwadzieścia.
Digital Identity Alliance.
W anglojęzycznej Wikipedii czytamy, że jest to organizacja pozarządowa opowiadająca się za cyfrowym dowodem tożsamości dla ponad miliarda nieudokumentowanych osób na całym świecie. W Indiach z potężnym udziałem Banku Światowego zaimplementowano w dwa tysiące dziewiątym roku program biometrycznej identyfikacji o nazwie Aadhaar.
इसीलिए मैं हूँ आधार के साथ।
मेरा आधार, मेरी पहचान।
Obecnie obejmuje on ponad miliard dwieście milionów osób. Bill Gates na przykład bardzo chwali ten program. Mówi, że umożliwia on ludziom, którzy kiedyś dla rządu byli niewidzialni, być widzialnymi i korzystać z wielu świadczeń socjalnych, medycznych, finansowych i tym podobnych. Pomoc finansowa na przykład nie trafia już teraz do szefa wioski, a sprawiedliwie do każdej potrzebującej osoby. W tym może być wiele racji, jednak program spotyka się wciąż z ostrą krytyką. Były sędzia Sądu Najwyższego Indii V R Krishna Iyer wydał w dwa tysiące jedenastym roku książkę Aadhaar – Jak naród dał się oszukać, która jest pierwszą poważną krytyką tego systemu. Na jednym z przemówień Krishna Iyer powiedział, że projekt Aadhaar nie powinien być wdrażany, ponieważ stanowi zamach na prywatność i podstawowe prawa jednostek i jest odpowiedni tylko dla państw faszystowskich. Bill Gates, który prawdopodobnie wspierał ten projekt, przyznaje, że miał on pewne błędy, jednak benefity są znacznie większe i namawia on Bank Światowy, aby system taki przenieść na inne kraje świata. Jakie szczęście, że mamy takiego filantropa. To jest wywiad z Billem Gatesem dla stacji Bloomberg z dwa tysiące szesnastego roku.
I don't need to tell you that the poor have been unbanked for as long as there have been banks.
Nie muszę panu mówić, że odkąd istnieją banki, biedni pozostają wciąż niezabankowani.
Why is this time different?
Dlaczego tym razem ma być inaczej?
Well, it's really the, the digital revolution.
To jest tak naprawdę ta cyfrowa rewolucja.
Uh, the poorest have, you know, bought cows or gold, uh, uh, put currency under their mattress, uh, but uh, they are getting cell phones, and the cell phone capability of identifying who's using the cell phone, uh, let, letting you look at your spending patterns, uh, that's going to be common sense.
Najbiedniejsi, wiesz, kupują krowy albo złoto, trzymają walutę pod materacem, ale teraz dostaną smartfony, a zdolność smartfona do identyfikacji, kto go używa lub że pozwala ci zobaczyć twój wzorzec wydawania, to staje się zdroworozsądkowe.
Uh, people are gonna have help and lots of innovative products competing on top of this digital currency platform.
Ludzie będą mieli pomoc i wiele innych innowacyjnych produktów będzie konkurować na tych cyfrowych platformach.
So if technology, mobile phones, for example, digital money helps to increase access to financial services at the same time as it lowers the cost of delivery, why is philanthropy needed?
Więc jeśli ta technologia, smartfony, cyfrowy pieniądz na przykład, pomagają w dostępie do usług finansowych, a tym samym obniżają koszty, to do czego jest potrzebna filantropia?
Uh, philanthropy should just be here to bootstrap this.
Filantropia jest po to, aby pomóc temu wystartować.
Uh, there are a lot of regulations in this area, and understanding how those regulations can make the cost of remittances, where sending money back to your uh, family in your country of origin, uh, how right now that has about a five percent overhead on it.
Istnieje wiele regulacji w tym zakresie i zrozumienie, jak regulacje mogą wpłynąć na te koszty przekazów pieniędzy, gdzie wysyłasz pieniądze do rodziny w kraju swojego pochodzenia, teraz to jakieś pięć procent kosztów. Myślę, że naszą rolą jest zapewnienie, szczególnie dla takich małych transakcji, aby regulacje nie wpływały na te bardzo wysokie koszty.
Uh, we think we have a role to make sure that particularly for the smaller transactions, the regulations don't impose uh, those very high costs.
Jak to się zacznie kręcić, przejdziemy do aplikacji.
Once this gets going, then we'll step up to the applications and say, okay, what is, uh, how, do, how does a savings application help a mother make sure the money's focused on the kids?
Zobaczymy, jakie aplikacje oszczędnościowe pomogą matce zapewnić, aby pieniądze skupiały się na dziecku, jak pomogą mu chodzić do szkoły, zaoszczędzić na mundurek albo w planowaniu dobrej przyszłości.
How does it money school, help set money aside for uniform or, or for uh, good future planning?
Część tego, co pan opisuje, ta potrzeba poruszania pieniędzy z miejsca na miejsce, te koszty, uwierzy mi pan lub nie, ale skłania mnie to do myślenia o bitcoinie, bo niektórzy ludzie powiedzą, hej, bitcoin jest odpowiedzią na te problemy.
Some of what you just described, the need to move money from place to place, the cost that seems to overhead, it makes me think because some people say, hey, Bitcoin is the answer to those problems.
Wierzy pan w to? No cóż, bitcoin jest fascynujący, ponieważ pokazuje, jak tanie to może być. Bitcoin jest lepszy niż waluta, bo nie musisz trzymać jej w jednym miejscu i oczywiście dla dużych transakcji waluta może być niewygodna. Klienci, o których my teraz mówimy, nie próbują być anonimowi, wiesz, są gotowi do bycia rozpoznawanymi. Technologia Bitcoina jest kluczowa i możesz zbudować podobną technologię, gdzie będą wystarczające atrybuty, aby ludzie czuli się komfortowo. Nie ma to nic wspólnego z terroryzmem czy jakimś rodzajem prania pieniędzy.
Uh, terrorism or uh, any type of, of money laundering.
Ach jo, wspaniały człowiek. Martwi się przede wszystkim o te samotne matki w trzecim świecie i o tych biednych emigrantów, którzy chcą wysyłać pieniążki do rodziny. Ale łganie trochę słabo mu wychodzi. Na trzydziestym drugim
World Traders Tacitus Lecture.
w City of London Christine Lagarde, jeszcze jako prezes Funduszu Walutowego, wskazuje, jak fintech może posłużyć w tej inkluzji. Chodzi o to, że w Stanach Zjednoczonych jeszcze trzydzieści trzy miliony gospodarstw domowych nie mają konta w banku. W Wielkiej Brytanii jest to półtora miliona. Liczby te są znacznie większe w krajach rozwijających się. Są oni, jakby przetłumaczyć tę nową mowę bankierów, niezabankowani.
And this is only the beginning of that inclusion revolution. Now you'll say, you've, you've picked examples in developing countries, emerging markets maybe. No, it applies to advanced economies as well, because we shouldn't forget the one point five million people who in this country still have no bank account. We should not forget the thirty-three million U S households who are either unbanked, that's a terrible word actually, it's like deep lane.
Mówiąc wprost, po świecie biega jeszcze mnóstwo niezabankowanych ludzi, a inkluzja to patent, aby ich wszystkich zabankować, aby nikt, od Bangladeszu po Zimbabwe, żaden uchodźca na tratwie nie umknął kontroli banków. Na razie w Indiach działa to na zasadzie biometrii, czyli zdjęcia twarzy i skanowania dziesięciu odcisków palców, o ile ktoś ma dziesięć palców, i obydwu źrenic, o ile ktoś ma obydwie źrenice. Ale chodzi dużo pogłosek, że w przyszłości będzie się to odbywać za pomocą podskórnych chipów, podobnych do tych, którymi chipuje się już od dawna psy, tylko bardziej zaawansowanych. Z dostępnej literatury wynika, że badania nad takimi chipami trwają już od przynajmniej czterech albo pięciu dekad, a ze spisów treści, że systemami takimi zajmuje się wyjątkowo dużo chińskich naukowców. Chodzą też pogłoski, że ma to w jakiś sposób współdziałać z siecią pięć G, bo takie podskórne mikrochipy nie mają zasilania i muszą być aktywowane przez fale radiowe. Ale nie wybiegajmy za daleko w teorie spiskowe, pożyjemy, zobaczymy. Sceptycy mogą się jeszcze bardzo zdziwić. Kristalina Georgiewa nazywa system cyfrowej identyfikacji drugą nogą wielkiej transformacji systemu finansowego. Tą pierwszą jest oczywiście cyfrowa waluta banków centralnych. Generalnie można sobie wyobrazić wiele korzyści z takiej transformacji, czy powiedzmy tego nowego porządku świata. Brak gotówki, totalna kontrola nad każdą transakcją, bezwarunkowy dochód podstawowy i cyfrowa identyfikacja i śledzenie każdego obywatela na ziemi. Mogłoby to zlikwidować stręczycielstwo, paserstwo, handel ludźmi, narkotykami, bronią i mnóstwo innych negatywnych zjawisk, z którymi ludzkość walczy od wieków. Problem jest w tym, że pokłada to ogromną, wręcz absolutną i globalną władzę w rękach niewielu tych, którzy tymi systemami będą zarządzać. Historia pokazała wielokrotnie, że taka władza wcześniej czy później obraca się przeciw obywatelom. To na razie tyle, daj łapkę w górę, subskrybuj i do zo.
If you liked it, leave a like. If you liked the content, please subscribe. Thanks for watching.